Pani Basia, 65-latka, emerytka, złapana na kradzieży jedzenia w supermarkecie. Jak to brzmi w ogóle? Człowiek ma 65 lat, żyje w Polsce, w dzisiejszych czasach i musi kraść jedzenie. Emerytury dostaje 1,5 tysiąca złotych. 1,5 tysiąca złotych. Samotnie żyjąca kobieta w wieku 65 lat. Musząca kupować leki, musząca kupować jedzenie, musząca płacić rachunki i nikogo to nie obchodzi. Słuchajcie, gdzie my żyjemy? Co to jest za świat? Co myśmy najlepszego zrobili z tym światem? Żeby dzisiaj ludzie, którzy kiedyś budowali naszą przyszłość, ci ludzie, którzy kiedyś pracowali po to, żeby nam dzisiaj było lepiej, ci ludzie dzisiaj nie mają na jedzenie. To jest niesamowite, jak nie doceniamy tych, którzy przez lata budowali naszą przyszłość. I teraz najgorsze jest to, że prawdopodobnie to samo czeka nas. Dzisiaj budujemy przyszłość dla naszych dzieci, a w przyszłości tak naprawdę możemy zostać sami. Sami, bez pieniędzy, bez spokoju i bez nadziei. I nikt tak naprawdę się nami nie będzie przejmował. W tej historii cieszę się, że policja postąpiła tak, jak postąpiła. Policjanci zapłacili za zakupy tej pani, a raczej to, co musiała niestety ukraść. Ale to nie rozwiązuje problemu. Bo problemem jest to, w jaki sposób ludzie muszą dzisiaj żyć. Niby Polska się rozwija, niby cała Europa się rozwija, ale są ludzie na świecie, którzy w tym nowoczesnym świecie nie mają pieniędzy na chleb. Niesamowite, jak bardzo zepsuliśmy ten świat.